Witam YouTube, mamy 17 marca, piątek z Karolem. Dzisiejsze nagranie będzie zawierało analizę Bitcoina, gdzie Bitcoin w końcu zalicza dla mnie istotne miejsce jako sygnał do tego, żeby myśleć dalej o wzrostach, a zapomnieć już o shortowaniu. I surowce energetyczne, czyli gaz. I tutaj aktualizacja analizy wzrostów. Czy dalej będą okazje do tego, żeby dołączyć do jakichś wzrostów na gazie. I aktualizacja ropy, gdzie to długi czas mówiłem, byliśmy tutaj w konsolidacji, mówiłem o tym, że czekam cały czas na ten spadek, nawet próbowałem do tego spadku dołączyć, na poprzednich nagraniach pokazywałem. W końcu ten spadek dostajemy i teraz zaktualizujemy sobie, co dalej uważam, że na ropie mogłoby się wydarzyć. Także zapraszam do oglądania dzisiejszych analiz. Standardowo zaczynamy od wykresu Bitcoina i <clears throat> co się zmieniło? No zmieniło się to, że scenariusze spadkowe, które zakładałem, że z tej strefy możemy mieć spadek nawet po nowy dołek, tak to był jeden ze scenariuszy, który był nazywany scenariusz numer 1 i mieliśmy dwa spadki. To jest był pierwszy spadek z tej strefy, to jest drugi spadek z tej strefy. Na ostatnim nagraniu Wam pokazywałem, w jaki sposób to handluje. Tu była pozycja, która zrobiła nawet całkowicie 1 do 30, była przeze mnie dwukrotnie redukowana na 1 do 15 i 1 do 30, po czym została wybita już na tak zwanym break-even, czyli nie przynosząc już żadnej straty, a ten zysk, co został wyjęty, już został po prostu wyjęty. Teraz co dalej? Osobiście Wam powiem, że w tym ruchu w ogóle nie uczestniczę. W moim życiu wydarzyło się coś, co uniemożliwiło mi racjonalne patrzenie na wykresy, powiedzmy wydarzenia, które mi towarzyszyły, wytworzyły takie emocje, że po prostu nie byłem w stanie tutaj cokolwiek robić, racjonalnie patrzeć i w ogóle nie mówię tu w ogóle już o handlu jakimkolwiek. No cóż, po prostu zaktualizuję, co dalej uważam z Bitcoinem. Po zaliczeniu tego czarnego poziomu, o którym Wam wcześniej wspominałem, że jeżeli dostaniemy strzał, który chociaż naruszy poziom 26 tysięcy, około 300, to otwiera się droga na 30 tysięcy i już zapominam na tą chwilę o shortach. Tak już, tak jak tu cały czas próbowałem tych shortów, miałem scenariusze na shortowanie, tak tutaj już tych scenariuszy na shortowanie nie mam, dopóki nie dotrzemy minimalnie do tej strefy. Dopiero w tej strefie będę szukał przesłanek do ewentualnego jakiegokolwiek handlowania tego shortu. Więc dobra wiadomość dla osób, które handlują spotem z okolic 16 tysięcy, jak to przekazywał Jurek. Ja osobiście Bitcoina spot nie handluję, tylko go traduję.
więc poruszam się trochę w mniejszych interwałach i gdzieś tam próbuję tutaj handlu. Osobiście jak wydarzyła się ta korekta, to próbowałem do niej dołączyć, ale dla mnie ten spadek był niestety za płytki, bo nie zrobił nawet 30% tego wzrostu, więc dla mnie ryzyko i odległość do stop lossa, bo stop loss taki negujący totalnie byłby aż tu, więc stosunek zysku do straty dla mnie fatalny, mimo tego, że widziałem, że to jest tylko korekta i dalsze wzrosty. Też grupowiczom przekazywałem, że ja nie widzę tu żadnego scenariusza spadkowego, tylko korekta i dalsze wzrosty po zaliczeniu tutaj tego poziomu 26 300. Więc osobiście żadnego trade'a tutaj nie prowadzę. <clears throat> Czy takie trade'y się jeszcze pojawią? Nie wiem, może w mniejszych strukturach tutaj gdzieś coś poszukam, jeżeli rynek po prostu da taką okazję. Można by było sobie spojrzeć na 4-godzinowy interwał, jak to wyglądało, a jeszcze dodam, że taka dla mnie istotna sprawa, większość ludzi lekceważy linię, po prostu źle jej interpretuje. Ta ważna dla mnie linia trendu, która pomagała mi w tym miejscu, pomagała mi w tym miejscu. Tak samo jest dobrym wyznacznikiem dla mnie w tym miejscu. Co to oznacza? Już mówiłem na poprzednich nagraniach, że dla mnie, jeżeli jesteśmy nad linią trendu, to napływa nowy kapitał do Bitcoina. Jeżeli jesteśmy pod linią, to znaczy, że ten kapitał odpłynął. Jeżeli wróciliśmy, to mamy z powrotem nowy kapitał, który wchodzi na Bitcoin i to jest bardzo dobry znak w połączeniu z tym przekroczeniem 26. Uważam, że teraz dostaniemy po prostu wzrosty do okolicy 30 tysięcy i wyżej, w tę przestrzeń między 30 tysięcy, powiedzmy 25 tysięcy, 35 tysięcy, między 30 a 35 tysięcy, już tą przestrzeń dotrzemy przed jakąkolwiek większą korektą. Takie jest moje zdanie. I właściwie tutaj na Bitcoinie nic nie dodam. W międzyczasie robiłem analizy na altcoinach dla grupowiczy, które już też pozaliczały, może nie wszystkie, ale te, które akurat obserwuję, bo tu są jeszcze takie, które nie zaliczyły mi tych stref. Niestety nie handluję ich. Tutaj są, pokażę Wam altcoiny, które ja obserwuję. Tych altcoinów jest masa. Ja sobie wybrałem po prostu takie, które wydawały mi się najbardziej technicznie czytelne i uważam, że jeżeli mamy robić handel pod prąd, bo nie ukrywajmy, że na altcoinach jesteśmy cały czas jeszcze w trendach spadkowych. Wiadomo, że trendy się kiedyś łamią. Trader nie powinien w ogóle zakładać handlu na przeciwko trendowi, powinien zawsze się poruszać z trendem, ale <clears throat> z tego względu, że Bitcoin wyglądał atrakcyjnie i rokował dalszymi wzrostami, to takie analizy się pojawiły. Była to analiza na GAL, która już reaguje wzrostem, pozycje są zabezpieczone i po prostu czekamy na dalsze wzrosty, które biją minimalnie ten wierzchołek. Na ZIL strefa popytowa. Jeszcze tutaj domagam się struktury od rynku. Zobaczymy, czy ją utworzy. Może to będzie jakaś struktura płaska, czyli taka będzie wyglądała jak trójkąt i po utworzonej strukturze po fali C jeszcze zrobię może z tego setup. Chyba że wyjdziemy przez szczyt, to wtedy jakąś inną strukturę, może jakąś pędzącą będę próbował tutaj robić. FET.
FET też już ładnie reaguje. Analiza opierała się na tym, że z tej strefy powinniśmy dostać spadek minimalnie do strefy, którą nazywałem strefą spot. I stąd też już widzimy wzrosty. Tu mam jeszcze kolejną strefę wsparcia, jakby cena się jednak obsunęła, jeszcze stestowała ten wzrost głębiej, to jeszcze szukałbym tu dalszych okazji do handlu na wzrosty i też celem jest wybicie tego szczytu i dotarcie w okolice <clears throat> 62 centów. FTM też strefa spot też już reaguje popytem. Jesteśmy po trójfalowym ruchu, czyli mamy pięciofalowy ruch do góry, trójfalową korektę i po prostu isimy do góry. Pozycja zabezpieczona i czekamy po prostu na dalsze wzrosty. Celem też jest wybicie tego szczytu. Dalej zobaczymy. Jakby nie chciałbym rokować dużo więcej, bo zaraz nad szczytem pojawiają się strefy oporu i będziemy sobie dalej kontynuować te analizy, co dalej z tym fantem zrobić, bo jest to istotna strefa, która może nas zbić z powrotem bardzo niskie poziomy, nawet wybijając te pozycje długie, więc takim targetem jest wyjście ponad ten szczyt i zaraz nad szczytem gdzieś 80 centów znowu się pojawiają strefy podażowe. XRP, który też jest cały czas w trendzie spadkowym, są tutaj stare naniesienia starych stref, które były strefami gdzieś tam spadkowymi. Te spadki się wydarzyły, ale dynamika tych spadków nie była imponująca, wyglądało to korekcyjnie, więc wyznaczyliśmy sobie strefy na wzrosty. No i tu była strefa ostateczna, trochę jest rozbieżność między futures a spotem. Tu futures zaliczył już te poziomy, niestety spot nie zaliczył, tu się wydarzył taki wzrost, jednak rynek wrócił, jeszcze dał spotowcom okazję do dołączenia i to, co się teraz wydarzyło, to mamy wzrost, testowanie tego wzrostu i jeżeli mają być wzrosty, to po prostu będą pozycje zabezpieczone i czekamy co dalej. Tak mniej więcej to wygląda. AGX nie miałem tutaj setupu na tą strefę. Setup odnosił się tylko tutaj na mniejszym interwale, na korekcie 1 do 1. Też dostaliśmy wzrost i teraz to, co chciałbym tutaj dalej robić, to strefa, która uważam, że popytową, jakby cena tutaj dotarła na tą chwilę, to jeszcze bym rozpatrywał na próbę dołączenia po tym trójfalowym ruchu na dalsze dołączenie do wzrostów, minimalnie wybicie tego szczytu, a docelowo możemy patrzeć w ten sposób, że zobaczy, pojawi jakiś duży wzrost. Także takie są mniej więcej rokowania, jeżeli chodzi o altcoiny, o dalsze projekcje altcoinów, ogólnie wszystkich. Akurat ja Wam pokazałem takie, na które ja mam czas, żeby je prowadzić na grupie. Tam na grupie jest dużo więcej osób, które tam analizują sobie altcoiny i ale te, które ja prowadzę, to uważam, że mają większy potencjał z tego względu, że Bitcoin zrobił to, tak, że nie mam tu już scenariuszy spadkowych na tą chwilę, dopóki 30 tysięcy nie zostało zaliczone, to powinniśmy widzieć tutaj dalsze wzrosty. Tak wygląda rynek krypto. Teraz przejdziemy do surowców energetycznych i zaczniemy od gazu. Gaz, część z Was wie, bo gdzieś tam były wrzucane shorty, czy gdzieś jakieś tam filmiki, na grupie była handlowana ta strefa, chyba nawet ją pokazywałem na grupie, a jak nie pokazywałem, znaczy nie na grupie, tylko na jakimś tam nagraniu na YouTube, ale staram się znaleźć to.
Właściwie mój pierwszy taki handel na gazie, z tym gazie zrealizowałem, tak się dorwałem ostatnio, bo zauważyłem, że po tych dużych spadkach, które tutaj były, pojawia się potencjał do tego, żeby utworzyć korektę i ten handel, który się tu odbywał, to był właśnie handel na korektę. To odnaleźć, bo nie mam swojego wątku nawet do gazu. Analizuję w swojej analizy wątek, który prowadzi Jurek. Po prostu jest, tak powiem, duży spam pytań. Wydaje mi się, że ja pokazywałem to na jakimś nagraniu na YouTube już wcześniej.
Cześć, tu Oskar Crypto z Trade Wars. Analiza i przygotowanie tego typu materiału zajmuje chłopakom bardzo dużo czasu. Dlatego jeżeli doceniasz ich pracę, rozważ zostawienie subskrypcji i lajka pod filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Tylko w takiej formie YouTube pozwoli na to, aby iść dalej. Dzięki za wsparcie i Twoją obecność.
Nie było nudno, to może będę szukał to tutaj. Dobra, tu się zaczęło, pojawił się sygnał, wyznaczyłem strefę do testu, czyli te okolice 2 dolary, tam 12 centów. Strefa zalicza, napisałem, że zabezpieczam przed stratą, czyli tam podciągnięcie stop lossa, czy częściowa realizacja, już indywidualna sprawa. No i po czym rozpoczynamy rajd na srebrze. No to już jak to się dalej skończyło, to wiecie. Skończyło się to w ten sposób, a ogólny zasięg analizy jest taki, że 3,20 to jest cel do longowania, nie jest to jeszcze cel do shortowania, cel do shortowania jest wyżej, ale już tu się pojawiają wątpliwości, czy rynek da radę wypchnąć cenę do takiej strefy, która ma największe prawdopodobieństwo do tego, żeby to shortować. Ja nie uważam, że gaz już idzie po ATH, po prostu robimy korektę dla tych spadków, więcej taką i są dalsze spadki, gdzie będziemy próbowali wybić jeszcze raz ten dołek. Aktualnie, żeby tu myśleć o jakimś dokładaniu, bo tu miałem taką pozycję, ale to w mniejszym interwale, tylko na wybicie właściwie tego szczytu do pierwszego miejsca, które zakładało, że może się ten wzrost zakończyć. Były tutaj dwa poziomy, nie do shortowania, raczej do realizowania zysków. No i oczekiwałem korekty. No i przyszła ta korekta, jesteśmy w dużym kwadracie, gdzie uważam, że jeżeli ma być to fala B, że jeden ruch ma być trójfalowy i ta fala B miałaby się tu zakończyć i wykonać jeszcze jeden wzrost, czyli falę C do góry, wybijającą szczyt fali A i docelowo docierającą do 3,20, to uważam, że tu warto się przyglądać wewnętrznie tym strukturom i próbować zajmować pozycję jeszcze długą.
I to ja próbuję robić. Ta pozycja ostatecznie została zamknięta, ona została częściowo zrealizowana, tak żeby odebrać już fajny zysk, a niech się dalej tam próbuje realizować ten scenariusz na 3,20 i tyle. Tutaj <clears throat> w tych strukturach wewnętrznych, co ja obserwuję, na razie mamy ruch spadkowy fali A. To jest jeszcze krzywa struktura, ale już nazywam ją falą B i to, co się tutaj wydarzyło, taki sygnał do ewentualnych wzrostów jako podwójny dołek, czyli wywalenie stop lossów, zebranie płynności. Jeżeli ktoś grubiej chciał kupić, to po prostu były tu stop lossy, bo ten ruch nie tylko innych uczestników, ale mnie też mógł zmylić, bo miałem tutaj próbę podjęcia pozycji długiej, może też ja ją tutaj tu. Czyli tak, wzrost się począł. Tutaj wyznaczałem, że zaliczamy poziom. Gdzieś tutaj pisałem, że ja to biorę z tego 618, no jak się utworzył wzrost, tutaj Jurek już aktualizował w mniejszym interwale tę analizę, że no po tym wzroście to może nam zniszczyć cały handel na wzrosty, więc było to miejsce, w którym trzeba po tym ruchu trzeba było się zabezpieczyć, bo może się wydarzyć tak. Nie? Dopiero potwierdzeniem by było wyjście poza ten kwadracik, niestety też nie wydarzyło i później wydarzył się ten spadek. Także nie udało się za pierwszym razem tutaj uderzyć w te wzrosty. To było mniej więcej w tym miejscu <clears throat> z poziomu 618, tak, to było to miejsce. To była pierwsza próba już longowania gazu. Wydarzył się wzrost, ale on był wielkości tej korekty i wydarzył się dalszy spadek. Nie udało się tego przebić. Aktualnie próbuję drugie podejście. Drugie podejście jest to poziom 0,5 Fibonacciego dla tego wzrostu, łącznie z tą linią trendu tutaj lokalną, którą sobie poprowadziłem. Jeżeli faktycznie ma być dopływ kapitału, to nie powinniśmy się zamykać pod tą linią trendu. Gdzieś stop loss sobie ustawiłem na ten dołek. Próbuję coś takiego zhandlować na dalsze wzrosty. Najgorsze jest to, że mamy dzisiaj piątek, gaz potrafi robić luki, zostawianie takiej pozycji na ryzykowne, więc ja tutaj użyłem niskiego, że tak powiem, wolumenu transakcji, no niskiej pozycji, po prostu małego lota użyłem, żeby nie narażać się zbytnio na jakąś stratę, jakby się miał rynek otworzyć luką po weekendzie, więc ryzykowny handel na gazie, ale no mamy tutaj sygnał, który może spowodować już zakończenie tutaj tej trójfalowego ruchu jako fali C, podwójny dołek i próba podniesienia. A jak to się skończy, zobaczymy, czy ta próba się uda.
Mówię, to jest jakby próba dołożenia, bo najlepszym miejscem było dla mnie miejsce startowe, tak? Zawsze lubię w miejscu startowym dołączać do ewentualnych wzrostów. Z tym, że to jest korekta, to ten handel może być trochę trudniejszy, bo korekty są bardzo skomplikowane, mogą być złożone, korekta może składać nawet z trzech połączonych korekt, tak zwane korekty złożone. No tak czy inaczej, <clears throat> próba podjęta, zobaczymy, jak to się potoczy, czy się uda, czy się nie uda. Przejdźmy teraz już do kolejnego waloru, ropa. <clears throat> Na ropie dłuższy czas, wiecie, że tutaj trwała moja walka o dołączenie do spadków. Tak, to było pierwsze miejsce dołączenia spadków, mamy spadek, niestety nie dostaliśmy nowego dołka. Później powrót, już te shorty zostały zamknięte, w międzyczasie gdzieś tu pozycję długą prowadziłem, która miała mi zabezpieczyć przed tym, że będą jednak jakieś tam wzrosty większe. No niestety tu się poruszaliśmy, jak to ja nazywam, między młotem a kowadłem, tak? Czyli zrobił się coś w rodzaju trójkąt takiej konsolidacji, no i to moje założenie było takie, że dopóki ta strefa nie padła, robi się tutaj konsolidacja, po prostu zbieramy się do tego, żeby spadać dalej. Teraz tak, ja na grupie prowadzę handel długi na, ja to nazywam korektę. Zaraz doprecyzuję, o co tutaj chodzi, tylko pierw, żeby nie być gołosłownym, to muszę to pokazać. Już tak mi to weszło w krew, że nie lubię tak na wiatr wrzucać. Tutaj pisałem, że robię próbę na test tej formacji. Było to takie wejście z zasięgiem na około 73 dolary. Tak, cena wchodzi, nie wybija tutaj niższego dołka, jak najbardziej wychodzi. Już mówię tu o zabezpieczeniach. No i ja już jestem przestawiony na break-even i po prostu czekam na dalsze wzrosty. No i to jest właśnie to miejsce. Teraz ja Wam powiem, czego dalej oczekuję, bo już tu widzicie, mam jakiś zygzak w dół narysowany. Jak najbardziej od poziomu, jak zmierzymy sobie siatką Fibonacciego ten spadek od tego szczytu do tego dołka, to 50% tego spadku akurat zbiega się tutaj z podstawą tego, powiedzmy, trójkąta. Ta linia trendu, która wspierała tutaj, powiedzmy, ten trójkąt, jest dla nas oporem, tak? Czyli testowanie tych dołków może wywołać nam spadek po niższe dołki. Mam tutaj scenariusz, bo dla mnie taki ruch jest jakąś potencjalną falą czwartą, powiedzmy eliotową ją nazwijmy, i oczekuję, że stąd się może wydarzyć jeszcze pięciofalowy ruch w dół. Jakby się wydarzyło inaczej i dostaniemy tu wzrost, który będzie zrobi odreagowanie o 70%, <clears throat> redukujące 70% ten spadek. To znaczy, że jeżeli dostaniemy tu wzrost, który zaliczy Fibonacci 0,707, to uznam, że mamy szansę na dalsze wzrosty i po korektach będę próbował dołączyć do dalszych wzrostów. To taki jest plan, ale jest to przede wszystkim dla mnie opór i ta pozycja długa, która jest tutaj handlowana, będzie tutaj zrealizowana. Szczerze Wam się przyznam, że nie było to pierwsze miejsce, które próbowałem zatrzymać. Zanim pojawiła się formacja, spróbowałem złapać spadające noże.
Tego no nie powinno się robić, ale miałem tutaj wsparcie po drodze gdzieś i próbowałem tutaj to już handlować. Niestety zakończyło się to porażką, nawet nie udało mi się tej pozycji zabezpieczyć. Także no przede wszystkim to, co przekazywałem też grupowiczom, to jeżeli już tu poniosłem stratę, to przede wszystkim zabieram zysk taki, jaki wygenerowała tu strata, a tu przestawiam na break-even, żeby już na drugiej pozycji nie stracić, żeby na obu tych pozycjach jakby miał być taki spadek, żeby już w ogóle nie stracić, tak? Nie mówię tutaj o jakichkolwiek zyskach, tylko przede wszystkim staram się robić tak, żeby nie tracić, a zyski, jak rynek pozwoli, te zyski wygenerują. I teraz kontynuując, uważam, że te wzrosty powinny dojść w okolice 73 dolary 32 centy, tutaj 50% zniesienia Fibonacciego dla tego spadku i tu sam będę rozglądał się nad dołączeniem do spadku dla scenariusza, o którym Wam mówiłem, że <clears throat> po wyjściu z tego trójkąta powinienem dostać pięciofalowy ruch w dół, czyli 1, 2, 3, 4, jakaś konsolidacja, 5 i wtedy próbuję kolejny raz dołączyć na wzrosty, tylko już w tym momencie na dużo większy wzrost. Czy może się wydarzyć dużo większy wzrost już z tego miejsca? Może się wydarzyć, tylko dla mnie prawdopodobieństwo, że to się uda, jest zbyt niskie, więc wolałbym ten zysk zrealizować już w 100% na poziomie 0,5, o ile w ogóle cena tutaj dotrze. Więc ten zysk wolałbym zabrać całkowicie, a jeżeli faktycznie cena wzrośnie i przebije ten konsolidację, ten trójkąt, to skusiłbym się po korekcie na dołączenie na wzrost. Nie wiem, w jaki sposób jeszcze to się wydarzy. Względu na nie teraz potrzebna. Może wydarzyć się to w ten sposób jeszcze. Może wydarzyć się tak, że wrócimy tutaj do tego trójkąta i jak będziemy testować od góry tą linię trendu, dosyć ważną, to będę próbował ewentualnie dołączyć na dalszy wzrost. Tak, jeżeli miałoby się tak wydarzyć. Na razie jest to strefa podażowa, może ja sobie zaznaczę czerwonym kwadratem, bo dla każdego jasne, że strefy może się wydarzyć spadek, więc raz, że tu będę szukał pozycji krótkich, dwa, że zamknę tą pozycję już w 100% i będę szukał kolejnych okazji i zobaczę, co rynek zrobi, czy ten spadek się odbędzie, czy jednak nie uda mi się tutaj zająć pozycji short, bo nie będzie sygnału, albo uda się zająć i będzie strata i po prostu cena wyjdzie ponad ten kwadrat, to wtedy już wiecie, że będę szukał dla siebie okazji na dołączenie na dalszy wzrost. Tak to wygląda. Słuchajcie, trochę krótka analiza, tak jak mówiłem na początku przy okazji Bitcoina, że mam trochę trudny okres prywatnie, który to powoduje bardzo duże u mnie emocje, więc ograniczam trochę ilość walorów, które robię. Przede wszystkim ograniczam handel. To muszę się uporać z problemami, że tak powiem, życia prywatnego <clears throat> i tyle właściwie. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani Jeżeli jesteście zainteresowani taką aktualizacją na bieżąco, to oczywiście zapraszam na grupę. Ja prowadzę wątki do tych wszystkich walorów, które tutaj widzicie, i gdzieś tam na bieżąco je analizuję, na bieżąco jak widzę na nich okazji, jak tylko jestem przy się pojawiają, to po prostu no, pokazuję, próbuję te walory handlować. Także to by było na tyle. Ja Wam życzę miłego weekendu, miejmy słonecznie i ciepło. Korzystajmy z tego, że jesteśmy zdrowi i że mamy rodziny i spędzajmy z nimi czas, tak? Pieniądze to nie wszystko. Dobra, trzymajcie się.